Tego jeszcze nie robiłam. Zobaczymy, co się stanie, jak to pójdzie. I jak będzie bardzo, bardzo źle, to poproszę o dużo narzekania. No chciałabym bardzo pokazać Wam kawałek Hagi Holandii, a tutaj będzie na razie tylko ścieżka rowerowa. Podejrzewam, że wiatr nie pozwoli na zbyt długie <laughs> nagrywanie. No ale spróbujmy. Co nas nie zabije, to nas wzmocni, tak mówię. Nie wiem, nie, ro- nie robiłam tego nigdy. Szczególnie na rowerze, zawsze jestem pierwszy raz. Um, nie wiem, czy słychać w ogóle, że mam nieco, nieco chore gardło, ponieważ Holandia ma swoje uroki. E, I te uroki są właśnie... I nawet mi się to śniło, nawet mi się to śniło, że żebym przestała jeździć pod wiatr. Ale w Holandii nie da się jeździć z wiatrem. Co chwila jest pod wiatr, więc w związku z tym trzeba dobrze to wszystko wyważać. No zobaczymy właśnie, jak to pójdzie. Chciałam wam pokazać kawałek dzisiaj dojazdu do plaży, do Scheveningen. Nie do końca, nie dojadę do samego pier, no bo podejrzewam też, że w pewnych momentach nie będzie mnie słychać ze względu na wiatr. Teraz go nie ma, ale oczywiście to, że czegoś nie ma, <laughs> nie znaczy, że za chwilę nie będzie wichury. Jesteśmy wszakże w Holandii. Mam nadzieję, że widoczność macie przynajmniej dobrą. Ja was tutaj pozabawiam chwilę z głosem. W Holandii jest bardzo dużo, bardzo dużo Polaków. Czasami jak rozmawiam przez telefon, idę sobie ulicą, to słyszę, że Polacy mi kończą zdania, dopowiadają. A także jak chodzicie w ogóle gdzieś po Holandii, po Hadze, to uwaga, uwaga na to, co mówimy. No i tutaj mamy przykład właśnie, jak poruszają się Holendrzy. No i nie tylko Holendrzy, ale właśnie jak to wygląda. I tutaj będzie zaraz przykład takiej ścieżki rowerowej, gdzie chodzić nie można, ale przejechać rowerem jak najbardziej. No i w tym momencie wiatr jest taki, że nie mam pojęcia, czy w ogóle mnie słychać. Zwłaszcza z, z moją lekką zmianą głosu. Miałam Wam dać znać, jak to jest a propos tych, co przyjęli szczepkę, ponieważ miałam dużo, dużo kontaktów z takimi osobami. Więc teraz ktoś może powiedzieć, że byłam za długo z tymi osobami i zeszło mi na gardło. Zobaczymy, co będzie dalej. Podejście przygodowe chwilowo.
Tutaj na te skutery, na te e, motorbajki. O, właśnie dostałam jakąś osą w twarz, ale to nie szkodzi. Tutaj trzeba mieć licencję, to nie każdy tak sobie może jeździć. No i jak ten wiatr będzie taki, taki mega straszny, to proszę mi ponarzekać. Ja tutaj się staram, ciężko dyszę, więc zobaczymy. O, i było słońce. Właśnie chciałam się wybrać na plażę, bo było słońce przez całą godzinę. No ale to słońce właśnie postanowiło się schować. I w takich małych rzeczach możemy doświadczyć, jak podchodzimy do tej przygody życia, która nam się przytrafia. Nie ma co wracać do domu. Idziemy dalej. Wyjdzie słońce czy nie wyjdzie, będzie dobrze. Jak będzie dobrze. No ale może jednak będzie. W ogóle takie rowerowanie po Holandii czasem jest bardzo niebezpieczne, ale niektórzy jeszcze mają tą zdrową dozę strachu w sobie, takie, taką ostrożność, albo są bardzo dobrzy w akrobacji. Na razie nie widać na szczęście żadnych akrobacji na jezdni. Jest w miarę spokojnie. Mam nadzieję, że idzie Wam bardzo, bardzo dobrze wysyłanie Waszych intencji. No i że ta grupa Podróżuj, Dbaj i Spełniaj się przyda się. Natomiast oczywiście ja przygotuję cały materiał o zasadach bezpieczeństwa, a ponieważ też tam, jak to w grupach bywa, od razu będzie dużo spamu, będzie jakieś tam wyciąganie pieniędzy, próby. No i oczywiście wiemy wszyscy, że na to nie idziemy. Jest bardzo dużo takich spamów i oczywiście też o ile promowanie się, próbowanie Jest w porządku, no bo gdzieś tam każdy próbuje jakoś tam biznes swój e, wdrożyć w działanie. O tyle proszę, żeby na tej grupie jednak było tematycznie, a może rzeczywiście, jeśli będzie taka potrzeba e, i chcecie właśnie promować swoje biznesy, zrobimy po prostu osobną grupę, także dajcie mi znać. Ktoś może nawet chętnie stworzył już taką grupę i zarządza nią, ponieważ było nie było, ja nie będę miała na to czasu, ale dziewczyny, e, moderatorki, Racja Bytu jest, e, e, Anie są i tymi grupami właśnie już tam się zajmują i ja się staram dokładać ile mogę. E, także każdy jakiś taki pomysł, jaki macie, od razu piszcie o tym, możecie na grupie, zgłaszajcie też, jakie są jakieś tam przestrogi, czy coś się komuś zdarzyło niefajnego. Można napisać o tym, żeby inni wiedzieli, a potem to wszystko poskładamy. A, no i przede wszystkim oczywiście takie podstawowe zasady. To bardzo proszę nie pisać swoich adresów, że zapraszacie, żeby sobie nie wprosić różności z całego świata, tylko dokładnie ukierunkować się na to intencją, kogo zapraszacie, jak to ma wyglądać, na jakich warunkach, a jeśli w tą stronę. No i odwrotnie, możliwości jest sporo, można się wymieniać mieszkaniami, można stworzyć taką małą siatkę, grupę najbliższych osób, dlatego że większość z nas nie zdajemy sobie sprawy z naszego potencjału, z naszych środków. I ilekroć rozmawiam z ludźmi, którzy mi się wydaje, że są, no nie mają kasy, to jest zawsze taki główny argument, że czegoś się w życiu nie zrobiło, ponieważ zabrakło funduszy. A, albo z racji rodzinnych zobowiązań, to jest drugi argument. Ale pierwszy, który zawsze słyszę, to jest, że kasy brak. A, no i jak kasy brak, to prowadzi to oczywiście albo ku bezsilności, wyuczona bezradność, albo ku bardzo kreatywnemu stylowi życia i spełnianiu się wbrew przeszkodom. I tutaj też widziałam jeden taki komentarz: fajnie, fajnie, thank you, ale jak tutaj się spełniać, jak wyjechać z Londynu? Oczywiście no, ja rozumiem to, że w tym momencie nie można, że co chwilę te przepisy się zmieniają.
Po to są przeszkody, <laughs> żebyśmy się nauczyli z nimi obchodzić. Bo inaczej nie mamy tych wyzwań. No teraz takie mamy mega wyzwanie. A, i teraz ta intencja i znowu wiaterek. Ja się dzisiaj ubrałam na słońce, ale co z tego? Co z tego? No, na plażę należy, jeśli ktoś poluje na ładną pogodę na plaży, gdziekolwiek jesteście, a nie ma takiej pogody, no to najlepiej chodzić rano i po południu i zawsze coś się przytrafi. Mi się przytrafiło rano, a teraz już jakoś nie chce się przytrafić. Powiem wam, że jest jeszcze bardziej ciężej pozbierać myśli i prowadzić ten rower w Holandii, no ale niektórzy z was to potrafią, też nie bardzo. W każdym bądź razie teraz jest właśnie taki czas, kiedy warto popracować z tą intencją i to jest ten moment rozróżniania, o, wzmacniania intuicji, umiejętności rozróżniania, z kim mamy do czynienia. Patrzmy, patrzmy, że ludzie bardzo często po pewnym czasie pokazują nam, kim są. My nic nie musimy robić. I nawet dzisiaj miałam też taki telefon. Ty, wiesz, co tam się dzieje w tej Polsce, co tam się narobiło? Jakiś Muppet Show odchodzi. Tak, wiem, oczywiście, że wiem, to wszystko do mnie dociera. Mimo że no teraz jakoś mniej tego YouTube'a oglądam i pewnie wy też, bo jednak korzystamy z tej możliwości, że możemy wyjść, że pogoda jest ładna. No słuchajcie, jak dzisiaj się frustrujecie, to chyba będzie podsłuchanie dla najwytrwalszych ze względu na wiatr. To już nie mówiąc oczywiście o tym, że nie mam pojęcia, jak wygląda sytuacja z kamerą i czy w ogóle coś widać. No i czy oczywiście coś się nagrywa. Czy w ogóle ta, ten mikrofon jest połączony z kamerą, bo czasami to też potrafi gdzieś tam na tych wertepach odpaść. Zrobiłam kilka testów. Wychodziło wszystko w miarę w miarę, ale przewiduję, że ten wiatr to jednak może być taka główna przeszkoda. Zobaczmy, jak wyjdzie, dajcie mi znać. A to będzie takie krótkie nagranie, takie tylko zaznaczenie tych najważniejszych rzeczy, żeby cały czas bardzo intensywnie sprawdzać swoje intencje.
Jak wibrujemy, co czujemy i zamieniać natychmiast, jak coś jest nie halo, zwrócić na to uwagę, nie ignorować, zwrócić i dopiero potem transformować, zamieniać, tak, tak, przyznawać, zrozumieć, dlaczego tak jest, z czego to płynie. No i chwilę potem otwierać się bez presji na coś dobrego, coś nowego, coś, co może nam pomóc przebrnąć. Zwłaszcza, że nie wszyscy są no, w miejscu, które wam sprzyja. Tak jak właśnie teraz z tym Londynem, też tutaj jedna pani narzekała, że ma mieszkanie na Krecie, tam ma zwierzęta i prawdopodobnie do, do końca września nie będzie mogła tam dotrzeć, bo te loty są odwołane, nie wiadomo jak to będzie później. Także wasze, waszym kapitałem teraz, poza, poza tym, co ktoś mówi o pieniądzach, że pieniądze są najważniejsze, one są bardzo ważne, ja nie, nie mówię, że nie. One są podstawą tutaj do wszystkiego, no niestety, ale to, o czym zapominamy, ponieważ wywyższamy tę wagę pieniądza, to jest to, że naszym kapitałem są nasze umiejętności komunikacyjne, relacyjne z ludźmi, w jakie relacje potrafimy wejść, co stwarzamy dla innych osób, jak oni się z nami czują. Te osoby, którym waszą obecnością zmieniliście życie, kawałek życia, kawałek wieczoru, one o was nie zapomną i będą chciały z wami przebywać. To jest najwyższym kapitałem, o którym my zapominamy. To jest właśnie nasza wibracja, kim jesteśmy i czy z nami się jest fajnie z samymi sobą, czyli czy ja się czuję dobrze ze sobą, a jeśli nie, to dlaczego? Co ja przechodzę, żeby nie odrzucać siebie, tylko zrozumieć, zobaczyć, nad czym pracujemy, co jest właśnie takie trudne dla nas. No i potem właśnie, czy inni w naszej obecności czują się dobrze z nami. Bo jeśli tak, to oni będą do nas lgnęli. O, i tak mniej więcej w połowie myślę, że tutaj gdzieś warto się zatrzymać i zejść na plażę.
Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Także ja to wszystko powtórzę na spokojnie, zbiorę te myśli, powtórzę to, by... O, yes! It's alles goed is the area of walking, right?
Only walking, yes.
Thank you! No i tutaj właśnie przytrafiło mi się, bo tutaj jest, e, nie wolno w ogóle e, jeździć na rowerach, tu jest już ta sfera dla, jak widzicie. I nawet jest tyle ludzi, że dzisiaj nie ma, no nie ma gdzie zaparkować. Proszę, proszę, jeszcze wczoraj było gdzie zaparkować, a dzisiaj już absolutnie nie ma. Ale coś znajdziemy. Podejdziemy najwyżej kawałeczek dalej. To jest właśnie ta promenada i tam dalej jest dojście do tego sławnego hagowskiego piru. I jeśli, słuchajcie, dotrwaliście do tego momentu i ominęliście wiatr, było mnie słychać, to dajcie mi znać, napiszcie mi o tym. A ja oczywiście, no, jeśli było bardzo, bardzo źle, to już nie będę takich numerów z telefonem robiła <laughs> z, z nagrywaniem, zwłaszcza że nawet nie wiem, czy ktoś tutaj nie, nie nagrał się. Dlatego będę musiała to wszystko pewnie powtórzyć, bo są to bardzo ważne rzeczy z tą intencją i wszyscy mówimy o tym samym, wszyscy mamy dobre intencje. A wiem, słyszę, że brakuje wam konkretów, detali a propos osobistych sytuacji, tego naprowadzenia, dokładnie co zrobić, bo rzeczywiście są takie momenty, takie sytuacje, że człowiek wytraca jakby ten zdrowyrozsądek na chwilę i potem się okazuje, że w klarowności by wiedział, jak zadziałać, ale ponieważ my jesteśmy kierowani stanami emocjonalnymi, emocją, nam się tylko wydaje, że jesteśmy racjonalni, nawet podejmujemy decyzje na bazie emocji, no to wygląda to, jak wygląda. Ja, słuchajcie, nie wiem, czy mam już to teraz zakończyć, a może jednak zaparkujemy w tą stronę. Będziecie mieli zwrot w drugą stronę. A ja mam nadzieję, że znajdę ten punkt, w którym należy nacisnąć stop, bo moja komórka jest w czymś, co, w czymś, co jest gdzieś tutaj.